Dzień dobry, witam wszystkich. Już w przyszłym tygodniu zapraszam na moje kolejne nagranie Własność w prawie rzymskim. Bo tam po raz pierwszy prawo własności, przeniesienie własności zostało bardzo dokładnie opisane. Jak wiem, polski kodeks cywilny, który także traktuje o własności, powstał na zrębach prawa rzymskiego. Dlatego to prawo prywatne już bardzo bez większych zmian, kodeks cywilny, który zawiera prawo prywatne, został tak jakby wszczepiony w nową rzeczywistość demokratyczną i wolny rynek. Zapraszam na nagranie już w przyszłym tygodniu, gdzie będę mówił, jak wyglądały początki prawa własności, takie już skodyfikowane w czasach, kiedy funkcjonował już obrót pieniężny i finanse. Do usłyszenia, do zobaczenia. Przemysław Goranin, nauczyciel prawa i pedagog.